Jakub Załucki przed ciężkim tygodniem dla drużyny R osiem Basket. Jakub, powiedz przede wszystkim, no mieliście półtorej tygodnia przerwy tak naprawdę. Jak ta przerwa wpłynęła na, na ciebie przede wszystkim? No i czy trener dał wam odpocząć, jak to właśnie wyglądało?
Trochę żeśmy odpoczęli. Te, myślę, że po, po, po poprzednich trzech tygodniach, gdzie żeśmy dość dużo grali, grali w środę i, i, i mecze, które kolejki zbiegły się na piątek i na niedzielę, to, to, to wolne było no, nam bardzo na rękę. Odpoczęliśmy, zyskaliśmy trochę nowych sił. Myślę, że teraz jesteśmy po tym weekendzie, to już tak, to już tak na pewno jesteśmy naładowani. Mamy mecz w środę Pucharu Polski, ale przede wszystkim myślę, że przede wszystkim najbardziej skoncentrowani jesteśmy na sobocie. To jest dla nas najważniejszy mecz.
Właśnie, czym się różnią te dwa mecze tak naprawdę, czym się różnią drużyny i czy do dwóch meczy podchodzicie w taki sam sposób, czyli żeby za wszelką cenę zwyciężyć?
Znaczy, każdego przeciwnika szanujemy, bez względu na to, czy gramy z drużyną, która gra, która jest na szczycie, czy która jest tam z dołu tabeli i z każdą chcemy wygrać, ale no, patrząc tak dość strategicznie i szeroko, no to ten mecz sobotni jest dla nas dużo ważniejszy. Tak? Cel awansu do pierwszej ligi jest nadrzędnym nad zdobyciem Pucharu Polski, ale obydwa są bardzo ważne.
Yy, Powiedz właśnie coś o drużynie, z którą gracie w środę. Jak się zapatrujesz na ten mecz, co, co wiesz o tej drużynie, no jak się do niej przygotowujecie?
Powiem szczerze, że jeszcze niewiele wiem. Wiem o jednym, dowiedziałem się, że kolega, z którym kiedyś grałem, tam gra, ale naprawdę nie, niewiele jestem w stanie powiedzieć o tej drużynie. Podobno jest, odbudowują się, Pleszew kiedyś był na naszym miejscu, bardzo mocno budował drugą ligę, trzy lata z rzędu chciał awansować do pierwszej, nie udało się. Teraz słyszałem, że drużyna jest budowana na nowo i chcą się z trzeciej ligi przedostać do drugiej, więc aspiracje mają.
Mecz właśnie wyjazdowy, czyli skupienie przede wszystkim chyba będzie w tym meczu.
Zdecydowanie tak. To jak zwykle gramy na wyjeździe, nie nasza hala, koncentracja musi być dużo większa. U siebie jednak gra się łatwiej, są kibice, są, są te mury, które nam sprzyjają, które znamy. Na wyjeździe jednak ten poziom koncentracji musi być wyższy.
No właśnie kolejny mecz w sobotę gracie na małej hali Tauron Areny. Powiedz, jak tobie się tam gra, bo Michał Chlebowicki ostatnio mówił, że twarde kosze są, trenujecie tam tylko raz w tygodniu i no nie jest tak samo jak na przykład tutaj albo na Koronie. Jak to właśnie wygląda z twojej perspektywy?
No nie da się ukryć, że no, jest to nasza hala domowa, ale trudno nazwać ją tak naprawdę naszą. Mamy tro, trochę mało tam trenujemy. E, broń Boże, nie jest to żadna wymówka, czy, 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 czy na te kosze wpada, czy nie, jak się tam czujemy, bo to, to, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Ale, ale jednak no, trochę, trochę brakuje nam ogrania na tej hali, wyczucia tych koszy, bo są bardzo specyficzne, są nowe przede wszystkim. I nie dość, że kosze, które są stawiane w ziemi, są zawsze bardzo twarde, to nowe podwójnie. One muszą zostać rozbite, a ze względu na to, że są mało używane, przede wszystkim przez nas, no to, no to, to rozbijanie trochę potrwa.
Ostatnie pytanie. Graliście już y, z drużyną z Katowic, wygraliście na wyjeździe. Y, Powiedz, y, ale, ale to chyba właśnie nie będzie łatwiejszy mecz od, od tego na wyjeździe, mimo że gracie u siebie.
No, wydaje mi się, że nie będzie. Katowice pokazały, że to był początek sezonu, pierwszy mecz, tak naprawdę otwarcie. Oni nie wiedzieli do końca, z czym się mierzyć, bo o nas było trochę, o nas było głośno, ale nikt do końca nie wiedział, z czym będzie miał do czynienia, oprócz trochę paru mecz, paru sparingów i jakiegoś tam turnieju. Myślę, że my żeśmy ich dość mocno zaskoczyli tym, co, tym, co prezentujemy i dlatego te Katowice w tym pierwszym meczu no, nie, nie podjęły z nami takiej walki, jaką myślę podejmą w sobotę. Wygrali dziesięć meczy z rzędu, dopiero teraz w Bytomiu przegrali w piątek. No, na pewno nie będzie to łatwy bój.
Dziękuję bardzo. Dzięki.